Cześć, tutaj Alek, jeden z członków ekipy TAPP. Mam dla Was parę informacji na temat kanału i jego przyszłości. Pierwszą informacją jest to, że reaktywujemy naszą działalność na YouTube i od teraz zajmiemy się gameplayami oraz prawdopodobnie vlogami i audiologami. Gameplaye będą z PC oraz może z PS3. Dwóch naszych członków, Tomek i Piotrek, mają już plany, z jakich gier nagrywać. Ja niestety nie wiem, co to będzie. Niebawem ukażą się ich pierwsze filmy. Ja mam zamiar was dręczyć informacjami w postaci audiologów. Będę wam mówił, jakie nasza ekipa ma plany i czego możecie się spodziewać. Gdy już założymy grupę na Facebooku, to będę też tam udzielał odpowiedzi na temat kanału. Jeśli będą pytania skierowane bezpośrednio do jakiegoś członka naszej ekipy, to on na to pytanie odpowie. Dobra, będziemy mieli, właściwie już mamy nowego członka naszej ekipy. Wkrótce się pojawi na naszym kanale. Jest to niespodzianka, kto to będzie, więc czekajcie cierpliwie. Teraz trochę o moich planach nagrywania. Ja mam zamiar zainwestować w nagrywarkę HD do konsoli PS3 i nagrywać gry, w które nie zagracie na PC, więc myślę, że warto obejrzeć. Jeżeli uda mi się zdobyć ją przed 31 października, to mam zamiar nagrać Assassin's Creed 3 zaraz po premierze na konsolę z edycji rozszerzonej Join or Die. 31 października na pewno zrobię unboxing. Jeśli nie będziecie mieli możliwości kupna albo nie będziecie wiedzieli, na jaką edycję się zdecydować, polecam zobaczyć, co będzie w tym filmiku. Jeżeli chodzi o nagrywarkę, to jeszcze nie wiem, co wybrać, ale mam jeszcze czas, to coś znajdę, na pewno. Co do nagrywania jeszcze na PS3 mam zamiar nagrywać coś w stylu z padem na kanapie, czyli zaproszę jakiegoś członka ekipy albo i spoza niej i będziemy grać razem, udzielając komentarza. Więc może być zabawnie. Dobra, to chyba by były wszystkie informacje, jakie miałem wam do przekazania. No to do usłyszenia, papa, trzymajcie się i cześć!